Witam Was poważnie widzowie, przed Wami 10 poważnych premier na marzec. W tym miesiącu na ekranach ugościmy Wojowników Mocy, zasłuchamy się w piękne melodie w musicalu Piękna i Bestia i odwiedzimy Edynburg na narkotycznym tripie. I to wcale nie jest najciekawsze, co nas czeka w tym miesiącu. Zapraszam do zestawienia.
Not okay.
3 marca do kin trafi długo wyczekiwany Logan, czyli ostatni film o Wolverinie z udziałem Hugh Jackmana. A przynajmniej tak się mówi. Tracący swe moce leczące go z każdych ran Logan stoi przed ostatnim wyzwaniem w swojej bohaterskiej karierze. Musi zaopiekować się małą dziewczynką, która wykazuje podobne do niego zdolności. Obraz ma całkowicie zerwać z estetyką poprzednich filmów i postawić na dojrzalsze kino.
Logan, you still have time.
Hello, Mark. So what you been up to for 20 years?
3 marca więc z miesięcznym poślizgiem do kin trafia druga część kultowego filmu Trainspotting. Znów wrócimy do Edynburga, znów zobaczymy się z Markiem Rentonem granym przez Ewana McGregora i jego przyjaciółmi. Przekonamy się, czy przeszło dwie dekady wystarczą, by coś faktycznie mogło ulec zmianie, czy też będziemy mieli do czynienia z odgrzewanymi kotletami.
Missed you, Mike.
I missed you too, Spud.
Et qu'on puisse reparler polonais en Pologne.
Tu devrais peut-être te lancer dans la politique, Madame Skłodowska.
Skłodowska.
Ostatnią premierą tego dnia jest dramat Maria Skłodowska-Curie. Opowiada o wybitnej naukowczyni, dwukrotnej laureatce Nagrody Nobla, której życie prywatne nie było wcale mniej interesujące niż życie naukowe. W roli tytułowej zobaczymy Karolinę Gruszkę. Mam nadzieję, że będziecie uradowani filmem. No wiecie, no, nieważne.
Une femme comme vous a l'avenir devant
An uncharted island. Let me list all the ways you're gonna die.
10 marca wrócimy na Wyspę Czaszki, gdzie swój dom ma nie kto inny jak King Kong. Tym razem jego spokój zakłóci grupa badaczy. Ach, biedacy, nie wiedzą co czynią. Film stanowić będzie popis nie tylko solidnych efektów specjalnych, ale i wyśmienitego aktorstwa. Na ekranie zobaczymy m.in. Toma Hiddlestona, Brie Larson, Samuela L. Jacksona czy Johna Goodmana. Tego samego dnia do kin trafi również dramat o lekko komediowym zabarwieniu Captain Fantastic, a w nim będziemy mogli zaobserwować, jak w naszym świecie odnajdzie się sześcioro dzieci wychowanych wcześniej w dziczy przez swoich rodziców. Czy będą w stanie stawić czoło wiele groźniejszej dziczy, tej miejskiej? Reżyser filmu Matt Ross to doświadczony aktor drugoplanowy, a jedną z głównych ról gra Vigo Mortensen.
We're a family.
Podejdź do światła.
Wszyscy miłośnicy powracających do łask musicali sparowanych z romansem powinni szczególną uwagę zwrócić na tę premierę. 17 marca w kinie pojawia się aktorska wersja hitu Disneya sprzed lat, Pięknej i Bestii. Historię zna chyba każdy przedszkolak, więc w dużym skrócie on jest bestią, a ona jest piękna. Nie powinno ich łączyć nic, a jednak niespodzianka. W rolach tytułowych Emma Watson i Dan Stevens film wyreżyserował Bill Condon. Tylko bez żartów, proszę.
Wprost oczu nie mogę od ciebie oderwać. Nie masz sobie równych.
Did I just hear you say we're Power Rangers?
Is this some kind of joke? We're talking to a wall.
Wojownicy Mocy, jedna z większych ikon popkultury lat 90., powracają. Pięcioro nastolatków przywdziewa kostiumy w kolorach tęczy, by stanąć naprzeciw wroga zagrażającego ich planecie. Tak, te kolory są niezbędne do zwycięstwa, a co myślicie? Reżyser odpowiedzialny był m.in. za projekt Almanach, czyli całkiem dobre widowisko science fiction w kinach od 24 marca. Go, go Power Rangers!
It's just a hologram, like a video game.
Come on, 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 come on. Woo! Cue Instagram!
A jeżeli Wojownicy Mocy was nie bawią i szukacie poważniejszego kina science fiction, to odpowiedzią na wasze potrzeby będzie życie. Nie w sensie filozoficznym, nie jestem żadnym Coelho, ale film o tytule Życie, który ma premierę również 24 marca. Sześcioro kosmonautów stoi u progu epokowego odkrycia, pierwszej pozaziemskiej formy życia. Euforia jednak szybko ustąpi miejsca strachowi. Za niedługo premierę będzie miał nowy obcy, warto więc powoli wkręcać się w klimat.
We're looking at the first proof of life beyond Earth.
What have you been up to in your little zoo?
Amerykanie stojący za filmem o warszawskim zoo, kręconym w czeskiej Pradze, brzmi jak mało śmieszny żart, ale obraz Azyl to właśnie taki przykład. Film opowiada o małżeństwie Żabińskich walczących o życie nie tylko zwierząt, ale i ludzi podczas niemieckiej okupacji. Obraz będzie mieć premierę 24 marca do zoo. Baczenia w kinach.
You look in their eyes, and you know exactly what's in their hearts.
You are the first of your kind.
Kolejny tytuł to ponownie kino science fiction i to dosyć ambitne. Ghost in the Shell to ekranizacja mangi o tym samym tytule. Tytuł to prawdziwa bomba, będąca połączeniem Ja Robot z Blade Runnerem. W filmie nie zobaczycie ani Willa Smitha, ani Harrisona Forda, za to pojawi się zacna Scarlett Johansson, co to czarnych wdów się nie boi. Wcześniej fani mieli już do czynienia z obecnie kultowym anime Ghost in the Shell. Zobaczymy, czy aktorski film również przejdzie do zacnych annałów kinematografii.
They did not save your life. They stole it.
Poza tym swoje premiery będą miały także horror Zło we mnie o dwóch uczennicach z katolickiej szkoły, które zostają w internacie w trakcie przerwy świątecznej i coś złego się dzieje. Oparty na faktach dramat wojenny Wyklęty opowiadający o walce żołnierzy wyklętych z władzami Polski Ludowej. Dramat Chata o ojcu, który po stracie córki znajduje w skrzynce list, który brzmi, jakby pochodził od samego Boga. Thriller Personal Shopper o Amerykance będącej medium, która wybrała się do Francji, by odzyskać kontakt ze swoim zmarłym bratem. Dramat Gold o Amerykaninie, który dzięki złożom złota, jakie znajduje w Indonezji, z dnia na dzień staje się milionerem. Oparty na faktach polski kryminał Amok o pisarzu, który jest podejrzany o dokonanie brutalnego morderstwa, a dowodem w sprawie jest jego własna książka opisująca wydarzenia. Horror Baba Jaga o straszliwych konsekwencjach pukania do drzwi czarownicy. Komediodramat American Honey o nastolatce, która ucieka z rodzinnego miasteczka wraz z grupą młodocianych włóczęgów. I to by było na tyle. Jak zwykle zapraszam do lajkowania, komentowania i subskrypcji kanału. W komentarzach dajcie znać, na co wyjdziecie do kina. Zapraszam też na profil Poważnej Strony na Facebooku. Tymczasem do zobaczenia. Pa pa!